Witam. W tym filmiku chciałbym w paru słowach przybliżyć narzędzie kreator otworu w oprogramowaniu SOLIDWORKS. Na przygotowanym wcześniej modelu zaprezentuję możliwości kreatora. By włączyć narzędzie kreator otworów, należy wybrać go z paska narzędzi bądź przez wstaw, operację, kreator otworów. Po rozwinięciu strzałki widzimy, że mamy do wyboru również zaawansowane otwory oraz gwint. Tym dwóm narzędziom przyjrzymy się w kolejnym filmiku. Teraz skupmy się na samym kreatorze. Po wybraniu narzędzia naszym oczom ukazuje się cała specyfikacja oraz dodatkowe funkcje, które możemy zdefiniować. Teraz pokrótce opowiem o nich oraz zaprezentuję ich możliwości. Na samym początku widzimy zakładkę Ulubione i w tym miejscu możemy wybrać ulubione, dodać, usunąć, zapisać bądź załadować nasze ulubione otwory. Chodzi o to, że jeżeli mamy listę otworów, które bardzo często stosujemy, możemy sobie je zapisać i tylko wybrać już z istniejących i nie musimy za każdym razem definiować na nowo tych otworów. Kolejno mamy typ otworu, specyfikację, status końca, dzięki któremu możemy uściślić, jakie ma być zakończenie naszego otworu, opcje dodatkowe, dzięki którym sprecyzujemy dokładniej nasz otwór oraz tolerancja, dokładność, dzięki którym naniesiemy tolerancję już podczas samego tworzenia otworu. W tym miejscu widzimy jeszcze zakładkę Pozycje. Dzięki niej pozycjonujemy nasz otwór na modelu. To tyle, jeżeli chodzi o część teoretyczną. Teraz przejdźmy do praktyki i utwórzmy jakiś otwór w modelu. Na samym początku należy skorzystać z zakładki Pozycje i wybrać ścianę, na której będziemy tworzyć nasze otwory. No i tutaj mamy do wyboru bądź to gotowy szkic i na bazie niego spozycjonować nasz otwór, bądź też możemy go umieścić gdzieś na tej ścianie i wykorzystać narzędzia szkicu do dokładnego spozycjonowania. Ja w tym wypadku wykorzystam sobie inteligentny wymiar i naniosę wymiary do krawędzi detalu. I tak spozycjonowane otwory można sprecyzować już w zakładce typ. Teraz przechodząc przez wszystkie funkcje tego narzędzia, dokładnie sprecyzujemy nasz otwór. Na samym początku należy zdecydować się na typ otworu. No i tutaj mamy różne do wyboru typy otworów. Ja decyduję się na pogłębienie walcowe. Kolejno należy wybrać standard. Czy to norma I S O, D I N, czy któraś z dostępnych. Ja decyduję się na normę I S O. Kolejno typ śruby. No i tutaj weźmy łeb z gniazdem sześciokątnym. Następną funkcją do zdefiniowania jest specyfikacja naszego otworu. No i tutaj musimy wybrać rozmiar naszej śruby. No weźmy sobie śrubę M osiem. No chociaż może być troszeczkę za duża. M sześć wygląda całkiem dobrze. Pasowanie normalne. Pokaż dostępne rozmiary. No i tutaj możemy dokładnie zdefiniować wymiar naszego otworu, już nie korzystając z normy I S O. Status końca. Dzięki tej funkcji wybieramy, w jaki sposób ma być zakończony nasz otwór. Na odległość, no i w tym wypadku musimy zdefiniować głębokość naszego otworu. No i widzimy, że w tym wypadku otwór jest nieprzelotowy. Lecz my sobie zostaniemy przy wyborze przez wszystko, aczkolwiek mamy również do wyboru do następnej, do wierzchołka, do powierzchni, odsunięcie od powierzchni. Następną zakładką są opcje. Dzięki tym opcjom możemy dokładnie zdefiniować nasz otwór. Od prześwitu łba, zadania w głębokości, poprzez zewnętrzne pogłębienie stożkowe, poprzez pogłębienie stożkowe pod łeb śruby, a także wewnętrzne pogłębienie stożkowe. My się nie będziemy skupiać na tych funkcjach. Ostatnią zakładką są tolerancje i dokładność. No i tutaj możemy dokładnie stolerować nasz otwór.
dzięki podstawowym narzędziom tolerancji. To tyle, jeżeli chodzi o kreator otworu. Zatwierdzając nasze specyfikacje, tworzymy otwór w bryle. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.